Z cyklu cytaty wielkich ludzi. Michał Michajłowicz Podolak. Korupcja jest integralną częścią gospodarki. Tak jak ataki terrorystyczne są częścią życia w dużym mieście.
To normalne.
Witam Was. Materiał jest kontynuacją odcinka sprzed tygodnia, który pojawił się na kilka, kilkanaście godzin przed wybuchem skandalu. Więc jeżeli ktoś nie kojarzy głównych aktorów tej afery, to zapraszam. Choć źródła, prawdopodobnie dla zmylenia przeciwnika, skupiły się na aferze Odeskiego Przyportowego Zakładu. Po zaledwie kilku dniach możemy mówić o skandalu w branżach zbrojeniowej i energetycznej, czyli operacja Midas. Chociaż na mojego nosa, gdzieś tam daleko za Wielką Wodą, ktoś rozpoczął operację Podmiana. Na pewno już dziś doczekaliśmy się symbolu, który w ukraińskim kręgu kulturowym mówi dosłownie wszystko, czyli złotych sedesów w posiadłości Mindicza. Dokładnie tak jak 9 lat temu, gdy podobny luksus odkryto w rezydencji prezydenta Janukowycza. Mindiczowi, podobnie jak kiedyś Janukowyczowi, po prostu pozwolono uciec. Z tym, że tamten uciekł na wschód, do Rosji, a Mindicz wręcz odwrotnie, pod osłoną nocy przybył do Bolanda. Pomogła zaufana firma kolegi od zwalczania przemytu. Po prostu z urzędniczej pensji starczyło na flotę samochodów. Taki ukraiński Uber. Wiemy też, że Mindicz zdecydował się na opcję premium, czyli Mercedesa klasy S. Złośliwi mówią o S350, ale w ofercie widać tylko S222.
To widzicie, jacy to ludzie są.
Jak już zapewne wiecie, albo co najmniej podejrzewacie, Mindicz nie jest zbyt oryginalny i zrobił hyc do Izraela. Ale pytanie, dlaczego tak bardzo zależało mu na przyjeździe do Polski? Otóż moim zdaniem po prostu chciał pożegnać Pawła Kowala, a może nawet i posmakować tej słynnej zupy u mamy. No ale dobrze, bo my tu gadu gadu o pierdołach, a tymczasem na taśmach ujawnionych przez NABU prawdopodobnie zarejestrowano moment <laughs> podczas paktowania i knucia, moment odebrania telefonu od kierownika stawu, od wielkiego Władimira. Mówimy tutaj o dialogu między Mindiczem a Hałuszczenką. To właśnie podczas tej rozmowy do ówczesnego ministra energetyki zadzwonił Zełenski. Z nagrania można wywnioskować, że dopytywał o szczegóły. Hałuszczenko zapewniał, że wszystko jest tak jak trzeba. Zanim przejdziemy do przesłuchania tego fragmentu, to pamiętajcie, że to są materiały operacyjne NABU, no i wszyscy figuranci występują pod pseudonimami. Carlson to Mindicz, minister energetyki to Hołuszczenko, a Sugarman to Zuckerman.
Minister energetyki.
Halo, halo. Dzień dobry, ocenzurowano. Dzień dobry. Wszystko jest. Jest, tak. Carlson. Dojazd? Nie? Minister energetyki. No to jadę. Sugarman. A mówiłeś, że nikt z tobą o niczym nie rozmawia. A tu proszę. Carlson. A tak, przeczytałem SMS-a. Minister energetyki. A co napisałeś? Carlson. Że ocenzurowano. Chcę z tobą pogadać. Minister energetyki. Dobra już. Sugarman. Nie tak. Wezwij ocenzurowano. Carlson. Nie tak, sorry, ile razy ci mówiłem. Wezwij ocenzurowano. Minister energetyki. I co ja mam z nim? Carlson. No słuchaj, ocenzurowano. No wszystko, przecież rozumiesz, iść mi do zamiataczy też nie w smak. Zrobię wszystko, co powiecie. Wszystko, czego wam trzeba. Jestem wasz. Powiedz plus i to wszystko.
Przecież ci ludzie muszą też z czegoś żyć.
Jeżeli chcecie więcej, to w tym artykule macie rozpisany kontekst oraz wszystkie wątki. Pikanterii tej całej historii dodaje fakt, że rozmowa odbyła się 14 lipca, zaledwie 3 dni przed faktycznym wykastrowaniem antykorupcyjnych służb NABU i SAPO. Ale tak z drugiej strony, po co w ogóle walczyć z korupcją, skoro ta jest nieodłączną częścią współczesnej gospodarki, niezależnie od systemu politycznego. I to są, proszę Państwa, przemyślenia doradcy szefa kancelarii prezydenta w państwowym paśmie tak zwanego teletonu, co chyba można odczytać jako nieoficjalne stanowisko kancelarii.
Zarówno w liberalnych demokracjach, jak i w systemach autorytarnych zdarzają się takie sytuacje.
І в ліберальних демократіях, і в авторитарних системах такі кейси виникають. Тобто корупція, на жаль, вона є невід'ємною частиною, ще раз підкреслюю, на жаль, невід'ємною частиною сучасної економіки.
Korupcja, niestety, jest nieodłączną częścią współczesnej gospodarki.
І незалежно від того, чи ви живете в країнах демократії, чи ви живете в авторитарних країнах, постійно такі кейси з'являються, і постійно питання виникає в тому, як швидко і як конкретно держава реагує.
Niezależnie od tego, czy mieszkacie w krajach demokratycznych czy autorytarnych, takie przypadki pojawiają się cały czas. I wciąż powraca pytanie, jak szybko i jak konkretnie państwo reaguje.
Тому що якщо держава реагує швидко і відповідно жорстко, Україна демонструє, до речі, в цьому кейсі саме таку реакцію швидку, там день, два, три, і була вже відповідна реакція від президента і від державних інституцій, і щодо підозрюваних, я ще раз говорю, це юридична ще поки що складова, тобто розслідування продовжується, але є відповідні підозри.
Jeśli państwo reaguje szybko i wystarczająco stanowczo, a Ukraina właśnie to pokazuje, to jest właściwa odpowiedź. W tym przypadku reakcja była szybka. W ciągu jednego, dwóch, trzech dni pojawiła się odpowiednia reakcja prezydenta i instytucji państwowych.
І держава швидко на це реагує, і жорстко реагує, тобто відповідні політичні рішення вже є, і санкційні рішення є, і попередні юридичні рішення і так далі.
Jeśli chodzi o osoby podejrzane, powtarzam, to wciąż element procedury prawnej.
Оце і є свідченням відповідно зрілості держави.
Śledztwo trwa.
W gruncie rzeczy Podolak ma rację, ponieważ korupcji nie da się wyplenić, co najwyżej możemy mówić o skali. A podobno ekipa Zełenskiego w ostatnim czasie bardzo, ale to bardzo wywindowała stawki. Zbigniew Parafianowicz, co jak co, ale osoba dobrze poinformowana w tych wszystkich ukraińskich układach i dworskich ploteczkach, twierdzi, że ekipa Zełenskiego jest bardziej skorumpowana niż klika Janukowycza.
Oczywiście Janukowycz jest tutaj wyjątkowym przypadkiem, bo on kradł na skalę makro, chociaż ja szczerze mówiąc w przypadku Jermaka mam wątpliwości, czy on nie przerósł Janukowycza pod pewnymi względami.
I swego czasu zajmowałem się analizą różnych kontraktów paliwowych, które były tego obecnego Jermaka, szefa biura prezydenta Zełenskiego.
Tego Jermaka, tego, tak?
Wielu ludzi, którzy zaangażowani są w śledztwa korupcyjne na Ukrainie, dziennikarskie śledztwa korupcyjne z portali takich jak Bihus Info na przykład, który jest zresztą bardzo mocno sekowany przez państwo ukraińskie, twierdzi, że po prostu Jermak bierze, otoczenie Jermaka, czy też bliscy ludzie Jermaka, bo przecież to nie on bierze te pieniądze do ręki osobiście, to otoczenie Jermaka zwiększyło stawkę prowizji, która jest brana przy różnych kontraktach państwowych do 30%. W czasach Janukowycza to było zazwyczaj 15%, czyli mówimy o sytuacji jednak ekstremalnej w pewnych sytuacjach.
Większe złodziejstwo niż za Janukowycza?
Tak mi się wydaje i to wynika z kilku powodów, ten wzrost stawki, po prostu zasobów jest mniej. Tylko problem tych elit, które są uwikłane w korupcję w tej chwili na Ukrainie, polega na tym, że pieniądze, które są rozkradane, są w dużej mierze pieniędzmi międzynarodowymi.
Chociaż muszę sprostować, że przy okazji afery Energoatomu taryfikator był,
Uczciwy, sprawiedliwy, godny i rzetelny.
czyli wszystko zgodnie ze standardami, 10-15%. Abstrahując od tych wszystkich prawno-księgowych szczegółów, po prostu wokół państwowej elektrowni atomowej działała klika, która na niej żerowała. Póki co zatrzymano dwie kobiety. Ich rola była bardzo ważna, ponieważ projektowały sieć przepływów, ale to nie one były beneficjentkami. Mówimy tutaj o Ludmile Zorinie i Łesi Ustymenko. No, według śledczych miały obsługiwać back office, czyli zaplecze całej machiny. Pomagać w praniu pieniędzy i obsłudze firmy wydmuszek, przez które przepuszczano kasę z kontraktów Energoatomu. Sąd wyznaczył im ogromne kaucje. 12 milionów hrywien za Zorinę i 25 milionów za Ustymenko. I teraz najlepsze, ponieważ panie już są na wolności, ale pytanie, kto wpłacił za nie ogromną, jak na ukraińskie warunki, kwotę 37 milionów. No, Vangar, kijowska spółka z kapitałem zakładowym 1000 hrywien. Na nasze to będzie coś koło stówki. Firma nie ma żadnych nieruchomości, żadnych pojazdów, żadnych maszyn, a produkuje meble biurowe, przynajmniej na papierze, ponieważ dziennikarze nie znaleźli nawet najmniejszych oznak działalności. Formalnie firmą zarządza niejaki Anatolij Sobol. Pod numerem, pod którym figuruje jego żona, odebrała kobieta i stwierdziła, że nie zna takiego mężczyzny. Syn właściciela wysłuchał pytań o kaucję, rzucił, że nic nie rozumie i po prostu się rozłączył.
Na początku tego pełnoskalowego konfliktu miliony Ukraińców były gotowe uwierzyć we wszystko, że zakończenie potrwa parę tygodni, uwierzyli w podkolorowane raporty z frontu i to, że Putin jest śmiertelnie chory na co najmniej kilkanaście chorób. Ale ta afera może być momentem, w którym coś pęknie w postrzeganiu obecnego układu. Bo tutaj w gruncie rzeczy symbolem nie są jakieś abstrakcyjne kwoty, nieruchomości czy jachty zacumowane na drugim końcu świata. Tutaj symbolem są złote sedesy, które dotąd podświadomie były kojarzone z degrengoladą układu Janukowycza. A jeżeli sięgnąć pamięcią, to chyba i u Husseina, i u Kaddafiego również takie cacka się znalazły. Czyli zmienić się musiało wszystko, aby nie zmieniło się nic. Tymczasem zapraszam Was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może Was coś ominęło, może Was coś zainteresuje. Dziękuję wszystkim mecenasom, którzy wspierają ten kanał, wspierają mnie, a pamiętajcie, realnym wsparciem jesteście wy wszyscy. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.